Cześć, witajcie, z tej strony Kamil Games. Dzisiaj chciałem sobie zagrać w, w grę, której jeszcze nie było na moim kanale. To się nazywa e, Panini Adrenalyn, ta najnowsza wersja. Mm. No, to dwa tysiące osiemnaście FIFA World Cup Rosja T M. No. Mm, to sobie zaczniemy. Muszę sobie zaaktywować kilka kart. Mam to akurat przy sobie. I niestety, ale wy nie będziecie może y, mogli skorzystać z tych kart, co ja tutaj mam. Mm, co tutaj w ogóle napisał. Bo y, one już będą wykorzystane. To wy tam nie możecie z nich skorzystać. Tylko pokazuję wam na razie, jak się y, wpisuje, bo grałem już w tą grę. Ale w starszą, y, w starszą wersję tej gry. Y, a teraz mam kilka, dokładnie to dziesięć y, tych kart z tych najnowszych. No. No i Fabiański jest. Jeszcze jednego sobie wezmę, y, kto tu jest. Ale tutaj tak pokazać tylko, że wezmę, żeby pokazać jeszcze jednego i zaczniemy. O, no w sumie resztę wprowadzę sobie poza odcinkiem, to zaraz wracam. No, już jestem y, po przerwie. Teraz akurat y, jeszcze nie skończyłem wpisywać, ale tego ko-, ten kod wam zostawię. Kto pierwszy, to go sobie przypiszę, ten kod. No to trzy, dwa, jeden i widzimy się z powrotem za chwilę, kiedy wszystkie uaktywnię. No dobrze, jestem już z powrotem. Więc tak, yy, na początku zanim tam wejdziemy tutaj do meczu, yy, to tak, wejdziemy tutaj i sobie godło jakieś weźmiemy. To jest, a, to co jest w środku. To ja sobie wybiorę i zaraz wracam. No dobrze, już zrobiłem swoje godło, tak będzie wyglądać. Wiem mniej więcej to, co mi się najbardziej podobało. Teraz twoje ustawienia. Jeszcze tam nic nie zmieniałem. Mm. Edytuj ustawienie. Nic tutaj nie ustawiałem. To jaki, jacy mi się na start potrafili? O. Rodriguez. No nawet dobrze, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt trzy, dobry bramkarz. Yy.
Tylko jak tutaj się... Jak tutaj się daje, bo czy mi to tutaj z góry się wyświetlały? A. A rodzaje. Gracze to player. No to wezmę auto uzupełnienie. Yy, żadnych ograniczeń. Żadnych ograniczeń. Żeby jak najlepsze były. I co, to wszystko? Tylko tego. Nie tak, tylko bym musiał tak. Yy, brak karty. To bym tak. Aha, już rozumiem. Klika na przykład w to miejsce i mam do wyboru. I tu chcę Pogbę. Tak, więc sobie do, go dodałem z tych moich kart. Tam nie pokazywałem, jakich yy, tam mam. No mogę zamienić na kogoś lepszego. Na niego. Ten tutaj wejdzie. Ten jest dobry. Ten tak sobie. Ten też jest dobry. Dobry. Tego by wymienił. Tego. Tego też bym wymienił. Tego. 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 Dobra, tego biorę. Mój bramkarz to jest najlepszy? osiemdziesiąt trzy. Tak, to jest najlepszy bramkarz. Tego nie będę na razie brał. Hmm. Ile jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, aha, dwanaście, jednego muszę wziąć. Hmm. Który jest najsłabszy? Tego wezmę. Brak. To wtedy Nikolas. To sobie go ustawię tam, jak ma być i zaraz wracam. No dobra, zrobiłem już moją drużynę. To teraz wejdziemy mecz jeden na jeden. Go, kogoś wyszukam i za chwilę yy, wchodzę. Dobrze, już mi wyszukało kogoś. Poczekam, aż się wczyta. A w sumie już. O, są moje, to są jego. No i on teraz wybiera kartę. Yy, czerwoną. osiemdziesiąt trzy, jeden, jeden, tego. Aha, muszę na środek położyć. A nie jak przedtem, no tego. osiemdziesiąt, a, jedno i to samo. A, wygrałem jednym punktem reputacji. Było jedno i to samo, ale jednym punktem reputacji wygrałem. No i teraz ja. Yy, osiemdziesiąt. Ten jaki ma? dziewięćdziesiąt pięć. Nie, on ma siedemdziesiąt dwa. Tego nie chcę. osiemdziesiąt. osiemdziesiąt trzy. Tego, osiemdziesiąt sześć. osiemdziesiąt, to było osiemdziesiąt osiem. Mm, spieprzyłem. Trochę lepszego mogłem dać, ale niech będzie. Ile on da? osiemdziesiąt. Dobra, i tak wygrałem. Wiem, że trochę może trochę słabszego D. Co za? A, mogę zobaczyć, ile mu kart zostało. Mm. Tego. Na niebieski postawię. E, niebieski. Nie, niebieski? Co? Nie wiem, o co chodzi. Ten jest taki, a ten jest taki? Nie rozumiem trochę. Dobra, to trochę tutaj a będzie końcówka, to mm, zaraz za was wrócę, bo chciałem jeszcze coś wam pokazać, a już jest e, siedem minut. No dobra, niestety, ale tamten mecz e, przegrałem. To teraz przejdziemy do e, menedżera ligi. Mm, dołącz do ligi. To dołącz do jakiejś ligi. Przynajmniej gdy nie będę internet, to będę grać. Ha? O. Czekajcie, bo muszę e, sobie wybrać ligę. Nie będę spoilerował jaka. Tam liga to później. E, teraz turnieje. Dłużej poczekać ile? Dwie minuty zanim. Hmm. World Cup. To pokażę jeszcze turniej, to dwie minuty poczekam i zaraz wracam. No dobrze, już jestem. Zaraz zaczynamy, tak jak piszę. trzydzieści losowych kart dostaniemy. No. I teraz trzydzieści losowych mamy. E, trzeba wybrać najlepsze. E, według punktacji ataku. Ja, sto siedem, ale dobra karta nam się trafiła. sto siedem ataku. Jeden chyba to najlepszy tylko brał. osiemdziesiąt dziewięć. Trzech atakujących chyba zrobimy. Aha. I tego. Tutaj dam. Ja, sto dwa ataku. Dobrze nam się trafili. osiemdziesiąt jeden. Teraz obrona. Ja, dziewięćdziesiąt pięć. Tutaj nie aż takich dobrych, ale też dobrze się trafili.
To będzie dziewiąta. Co? Taka dobra karta. Buffon. Teraz będzie dziesiąta. No i o to chodzi tutaj, że sobie wybieracie tak karty. No i zaczynacie. No i o to tutaj mniej więcej w tym chodzi. Tak jak mówiłem. No więc komentujcie, subskrybujcie do kolejnych odcinków. Cześć i czołem. Pewnie zrobię drugi z tego, jak tam już będę grał. To cześć, pewnie za chwilę się znowu zobaczymy.